Bajki z Filipin. Three Filipino Folktales. Jak powstał księżyc i gwiazdy? How the moon and stars came to be. Pewnego dnia, one day, w czasach, kiedy niebo było bardzo blisko ziemi, when the sky was close to the ground, pewna panna wyszła ubijać ryż na mąkę. A spinster went out to pound rice. Zanim rozpoczęła swą pracę, before she began her work, zdjęła korale ze swojej szyi. She took off the beads from around her neck, a także grzebień ze swoich włosów, and the comb from her hair. Powiesiła je na niebie and hung them on the sky, które to niebo wtedy jeszcze wyglądało jak koralowa skała, which at that time looked like coral rock. Zaczęła pracować. Then she began working. Za każdym razem, kiedy podnosiła swój tłuczek w powietrze, on uderzał w niebo. And each time that she raised her pestle into the air, it struck the sky. Przez jakiś czas ubijała ten ryż. For some time she pounded the rice. A potem podniosła ten tłuczek tak wysoko, że uderzył on w niebo bardzo mocno. And then she raised the pestle so high that it struck the sky very hard. Natychmiast niebo zaczęło się podnosić. Immediately the sky began to rise. I podniosło się tak wysoko. And it went up so far, tak daleko, że straciła swoje ozdoby. That she lost her ornaments.
Już nigdy nie powróciły na dół. Never did they come down. Dlatego, że grzebień stał się księżycem. For the comb became the moon. A koraliki są gwiazdami, które są rozrzucone po niebie. And the beads are the stars that are scattered about. O słońcu i księżycu. The sun and the moon. Raz słońce i księżyc kłócili się ze sobą. Once the sun and the moon quarreled with each other. Słońce powiedział, the sun said, ty jesteś tylko księżyc i niewiele z ciebie dobrego. You are only the moon and are not much good. Gdybym ja nie dawał ci słońca, to w ogóle byłbyś nic nie wart. If I did not give you light, you would be no good at all. Ale księżyc odrzekła, but the moon answered. Ty jesteś tylko słońcem i jesteś bardzo gorący. And you are only the sun and you are very hot. Kobiety wolą mnie. The women like me better. Bo kiedy ja świecę w nocy, for when I shine at night, one wychodzą na dwór i wirują w tańcu. They go outdoors and spin. Na te słowa księżyca słońce rozzłościł się. The words of the moon made sun angry, so angry, że rzucił piaskiem księżycowi prosto w jej twarz. That he threw sand in her face. I co? I nadal możecie zobaczyć te ciemne kropki na twarzy księżyca. And you can still see the dark spots on the face of the moon.
Człowiek z orzechami kokosowymi. The man with the coconuts. Pewnego dnia jakiś człowiek, który wybrał się na zbiór kokosów. One day, a man who had been to gather his coconuts załadował konia ogromnym ciężarem tych owoców. Loaded his horse heavily with the fruit. Po drodze do domu spotkał chłopaka, którego zapytał, jak długo mu zajmie, aby dotrzeć do domu. On the way home he met a boy whom he asked how long it would take to reach the house. Jeśli pójdzie pan powoli, powiedział chłopak, patrząc na bardzo obładowanego konia. If you go slowly, said the boy, looking at the load on the horse, to dojdzie pan szybciutko. You will arrive very soon. Ale jeśli się będzie pan spieszył, to panu zajmie cały dzień. But if you go fast, it will take you all day. Mężczyzna jakoś nie mógł uwierzyć w te dziwne słowa, więc ponaglił swojego konia. The man could not believe his strange speech, so he hurried his horse. Ale wtedy kokosy spadły i musiał się zatrzymać, żeby je pozbierać. But the coconuts fell off and he had to stop to pick them up. Potem znów pospieszył swojego konia jeszcze bardziej, żeby nadrobić stracony czas. Then he hurried his horse all the more to make up for the lost time. Ale kokosy znowu spadły. But the coconuts fell off again. I zrobił to wiele razy. Many times he did this. I dotarł do domu dopiero gdy nadeszła noc. And it was night when he reached home. Bye.